Stara jestem, powiedziała babcia. Babciu, ty jesteś młoda duchem, powiedział wnuczek. Młoda duchem to pewnie jestem, ale mam stare ciało fizyczne, powiedziała babcia. A jak to zrobiłaś, że tak jest? Zapytał wnuczek. Ciało fizyczne się zużywa, powiedziała babcia. Babciu, a słyszałaś o samoleczeniu, samoregulacji, samouzdrawianiu, samonaprawie? One wprowadzają balans, ład, porządek, harmonię, spokój, równowagę, pokój i mir. I tym samym oczywiście zdrowie, powiedział wnuczek. Słyszałam, kochany, ale czy ja potrafię to zrobić? Zapytała babcia. Babciu, masz takie doświadczenie życiowe, że wszystko potrafisz zrobić. Wierzę w cię, babciu, powiedział wnuczek. To dobrze, ale ja nie wiem, jak to zrobić, powiedziała babcia. Najpierw się zastanów, co dla cię znaczy samoleczenie. Potem się zastanów, co dla cię znaczy samoregulacja. Potem się zastanów, co dla cię znaczy samouzdrawianie, a dopiero na końcu rozważ, co to znaczy samonaprawa, podpowiedział wnuczek. Kochany wnuczek, jak on o babcię dba, ale co mi da takie zastanawianie się? Zapytała. Gdy nadasz znaczenie tym słowom, to one zaczną żyć w tobie, a jak zaczną żyć w tobie, to ma prawo się to stać, co masz w definicjach tych słów, bo one będą do tego zmierzały, powiedział wnuczek. Jakieś tam słowa i tyle potrafią? Nie wierzę, powiedziała babcia. Babciu, twoja sąsiadka kiedyś uwierzyła i zrobiła to, a teraz jest zdrowa, powiedział wnuczek. Co ty powiesz, naprawdę? No, faktycznie, mówi, że jest zdrowa, powiedziała babcia. Zatem dobrze jest powtarzać dobre praktyki. Zrób to, powiedział wnuczek. Dobrze, ale jej pewnie to zajęło bardzo dużo lat, a ja mam tyle lat, ile mam. Czy aby zdążę? Zapytała. Zrób to. Cała reszta jest w rękach Boga. Jak będziesz miała być zdrowa, to będziesz, bo krok po kroku dzięki tym definicjom zrobisz wszystko, czego będziesz potrzebowała, czego będzie potrzebował twój organizm fizyczny, umysł i psychika, powiedział radośnie wnuczek. Kochany wnuczku, zrobię to, powiedziała babcia i zrobiła.
Po latach przypomniała sobie tą rozmowę z wnukiem i zadziwiła się, bo rzeczywiście była zdrowa. Kto by pomyślał, że słowa i ich definicje mają prawo czynić cuda. Gdy te słowa kiedyś zdefiniowała, a potem co jakiś czas robiła to na nowo, to odnalazła wszystkie dla niej dobre sposoby na zdrowie i je zastosowała. Czuję się rzeczywiście młoda i zdrowa i mimo, że mam tyle lat, ile mam, a cuda, cuda, takie zwykłe słowa, a ile one potrafią zrobić, powiedziała szczęśliwa babcia. To jest prawda, znam babcię, powiedział gdzieś daleko, z wysoka profesor Słoneczko.